No i pierwsze, co możemy zobaczyć, to że opakowanie względem pierwszej wersji jest sporo, sporo ładniejsze. To znaczy faktycznie wszystko możemy tu ze spokojem ujrzeć. Mamy zarówno to, co jest, znajduje się w środku, to znaczy mobilne gogle VR, kontroler Bluetooth, jak i oprogramowanie do gier PC w trybie VR. No i poza tym oczywiście mamy dookoła różne ciekawe informacje, między innymi twoje ulubione gry PC w trybie VR, no to to jest taki typowy slogan reklamowy. Tutaj mamy logo Dreamz, a tutaj z tyłu mamy konkretny opis, co i jak i gdzie się znajduje. Mamy tutaj mobilne gogle wirtualnej rzeczywistości do użytkowania ze smartfonem. Zestaw nie zawiera telefonu, to jest dosyć ważne, jeżeli ktoś pierwsze swoje okulary kupuje ever. Minimalne wymagania smartfona, mamy potem minimalne wymagania dla oprogramowania Trinus VR i co zestaw zawiera. Bardzo fajnie, bardzo dobrze, że teraz to wszystko jest jasno i klarownie informowane. No i co? Otwieramy. I w środku mamy folię bąbelkową. Folię bąbelkową, która moim zdaniem mogłaby jednak składać się z czegoś innego, w sensie jakby to wypełnienie mogłoby nie być z folii bąbelkowej, tylko z jakiejś pianki albo coś takiego, ponieważ mało estetycznie to wygląda. No ale wypakujemy, zobaczymy, co tutaj mamy. Ok, także udało mi się wypakować same gogle, także tutaj mamy gogle, reszta idzie gdzieś precz, czyli ta folia bąbelkowa. Natomiast tutaj jeszcze mamy kontroler Bluetooth, jest to kontroler VR Case Virtual Reality Glasses Case. Jest to dosyć taki tani chiński kontroler, ale jeden z lepszych, który testowałem. W sensie faktycznie ma taki feeling jak gruszka od Wiimote'a, więc moim zdaniem bardzo spoko. No i w środku znajduje się jeszcze, co tutaj mamy? Chwytamy. Mamy instrukcję obsługi wydrukowaną na fajnym, śliskim papierze. I w środku jest wszystko bardzo ładnie opisane, krok po kroku. Ja jestem autorem tej recenzji, znaczy tej instrukcji, nie ukrywam, <laughs> także wiem, co się tu znajduje, natomiast naprawdę jest bardzo dobrze napisana i zwróciliśmy uwagę na to, żeby tutaj nawet laik, jak to przeczyta, to wiedział plus minus, na co zwrócić uwagę w trakcie korzystania. Także wszystko się tutaj znajduje bardzo ładnie względem tego, co było w wersji pierwszej. Natomiast mamy tutaj jeszcze wydrukowany sam kod QR, który kieruje nas do www.dreamzvr.com/rejestracja i tam możemy pobrać nasze oprogramowanie Trinus VR, to znaczy możemy poprosić o nasz kod do Trinus VR, aby mieć oryginalną wersję Trinus VR, który jest warty około 40 zł, także też bardzo fajny dodatek. I tutaj na końcu jeszcze znajduje się w opakowaniu jakaś uloteczka do gier Flyer VR i VR Jurassic od Level Up Studio, które też zdążyłem już zrecenzować na kanale VRPolska. Także taki zestawik.
I to tyle. To jest całe nasze pudełko, także możemy je gdzieś rzucić. Wow, patrzcie jak na samym rogu. No i możemy się przenieść bezpośrednio do drugiego pudełka. Dreamz. Dokładnie tak samo wszystko wygląda z zewnątrz, natomiast zobaczymy, co się znajduje w środku, tylko musimy to odpakować, nie wiem, czy dam radę jedną ręką. I w takim razie to będzie wersja fresnelowska. Zaraz przejdziemy oczywiście do samych gogli, tylko odpakujemy obydwie wersje, żeby je sobie porównać. Także tutaj jest wersja fresnelowska, co od razu widać na pierwszy rzut oka. Siateczka won i w środku dokładnie reszta jest taka sama, także myślę, że możemy się od razu przenieść do... No i oto są nasze dwa zwierzaczki, nasi bohaterowie. Widzicie, na pierwszy rzut oka można od razu powiedzieć, czym się różnią. Różnią się oczywiście soczewkami. Jak je położymy tak na płasko, to poza tym możemy również zobaczyć, że różnią się nieco odległością, to znaczy po prostu zestaw zwykły 2.0 ze zwykłymi soczewkami jest nieco dłuższy, ponieważ musi mieć większą tą odległość soczewek od ekranu, czyli tą ogniskową. Natomiast wersja fresnelowska no zdecydowanie jest w tym wypadku mniejsza, smuklejsza i w ogóle taki fajniejszy feeling ma, jak się ją wyciągnie. Także jeszcze na koniec takiego unboxingu szybko przelecimy przez te wszystkie funkcje, które teraz Dreamz 2.0 posiada. Między innymi oczywiście to, że możemy sobie regulować bez problemu rozstaw soczewek. No działa to tak topornie na pierwszy rzut oka, ale musimy też sobie zdać sprawę z tego, że ta regulacja soczewek musi być stała, to znaczy kiedy mamy to na oczach, nie może to nam latać, więc tak naprawdę czym mocniej, tym lepiej. Natomiast no tak samo dokładnie działa to w tej wersji 2.0. Tutaj też normalnie możemy sobie przesuwać w lewo, w prawo, w lewo, w prawo. No i oczywiście poza tym mamy ten kliker, który znamy już z wersji 1.0. Tutaj, jeżeli chodzi jeszcze o zmiany, jak zobaczycie sobie, to tutaj jest wzmocniony ten klips, który macie tutaj z tyłu. Jest też założona na niego taka grubsza gąbka, która ma przede wszystkim służyć temu, żeby telefon nie wypadał, kiedy włożymy telefon do Dreamz 2.0. Oczywiście wiadomo po to, żeby to wszystko było stabilne i żeby nam gdzieś tam nie wyleciało. No jakieś drobne zmiany w stylu tutaj gdzieś zmiana rodzaju wentylacji, w sensie inaczej to wygląda niż wcześniej. No to są takie drobne zmiany, tutaj gdzieś też na górze są otwory wentylacyjne, ale poza tym to są stare dobre Dreamsy. No i oczywiście tak jak już w wersji tej 1.5, która była gdzieś tam sprzedawana razem z zestawami MSI, mamy zaokrąglony bok, także myślę, że bardzo, bardzo fajna opcja. No i tak oto one wyglądają. Taki zestawik, który gdzieś tam myślę Jest na pewno zdecydowanie zupdate'owany względem tego, co mieliśmy w wersji pierwszej. Natomiast zobaczmy sobie jeszcze, co jest oczywiście w samym opakowanku z kontrolerem, bo to też jest część zestawu i głupio by było sobie go nie spróbować. No więc kontrolerek oczywiście jest czarny, nie tak jak na opakowaniu biały. Nie ma baterii w środku, więc będziecie musieli się w nie zaopatrzyć. Natomiast poza tym jest to bardzo wygodny kontroler. Tutaj możemy sobie analogiem ruszać. Tutaj są dwa przyciski i tutaj kolejne cztery. I tutaj jeszcze dwa tak zwane shoulder buttons, czyli te takie triggery. Także bardzo fajny zestaw. Szkoda, że nie ma elementów ruchowych, ale niestety tego typu sprzętu, żeby rozpoznawało nasz ruch jeszcze w dodatku nie ma na rynku. Jak będzie, to na pewno myślę, że Dreamzy takowe dostaną. Tutaj mamy jeszcze przełącznik Android iOS, więc możemy sobie wybrać, jeżeli chcemy być takim desperatem, żeby bawić się w VR na iOSie, to bez problemu możemy. No, więc to był taki unboxing tych Dreamzów 2.0, zarówno wersji standard, jak i wersji Fresnel. Założyłem pomiędzy ujęciami Fresnele na głowę i mówię Wam, to jest coś pięknego. O ile standard to jest taki bardziej ewolucja względem tego, czym były Dreamzy 1.0, o tyle Fresnel to jest ewidentnie rewolucja. No i w tej chwili najładniejsze optycznie, jeżeli chodzi o VR cardboardowy okulary na rynku, także myślę, że warto. No i właśnie jeżeli chcielibyście się zdecydować na Dreamzy, to teraz do Mikołajek jest taka promocja mikołajkowa, więc jeżeli wejdziecie na ich stronę i zakupicie Dreamzy albo Dreamzy z Fresnelem, to macie 30 zł zniżki, także myślę, że całkiem nieźle. I teraz tak, jeżeli kupujecie Dreamzy, to po prostu wpiszcie, zależnie od tego, które Dreamzy chcecie, odpowiedni kod rabatowy. Do 6 grudnia włącznie działa ten kod rabatowy i obniża cenę o 30 zł. Jeżeli chcecie zwykłe Dreamzy, to wpisujecie po prostu kod Mikolajki, czyli Mikołajki, ale bez E, zamiast E jest L. Natomiast jeżeli chcecie wersję z Fresnelem, która kosztuje 300 zł, no po obniżeniu 270, czyli prawie tyle, ile wersja standardowa normalnie, to wpisujecie Mikolajki, czyli Mikołajki zamiast E jest L, myślnik Fresnel. Fresnel się pisze. Macie oczywiście to wyświetlone w tej chwili na ekranie, także myślę, że wszystko jest jasne. No i co? Bardzo polecam. Po unboxingu jest zdecydowanie lepiej względem pierwszej wersji. No i już niedługo ktoś z VRPolska zrecenzuje Dreamzy tak porządnie. Na razie, jeżeli chcecie jakieś recenzje, to możecie zobaczyć sobie na YouTubie, możecie sobie wejść na VR Hunters, tam również znajduje się recenzja Dreamzów 2.0 i 2.0 Fresnel. Tymczasem ja Was serdecznie pozdrawiam, zostawcie lajka pod tym filmem i widzimy się w kolejnych materiałach na VRPolska. Na razie, trzymajcie się, pa pa!